Kilka dni temu otrzymaliśmy niepokojące zgłoszenie od naszego czytelnika, do którego załączono nagrania pokazujące, iż w automatycznej toalecie publicznej przy stacji przesiadkowej w Końskich sypiają ludzie. Idąc tym tropem przekonaliśmy się, że rzeczywiście ktoś w niej przebywał. O odniesienie się do tej sprawy poprosiliśmy lokalne służby porządkowe. Pierwsze nagranie, które otrzymaliśmy, pokazuje mężczyznę śpiącego w jednym z pomieszczeń szaletu.
Dobry. Jesteśmy w Końskich na dworcu komunikacji autobusowej. Jest tutaj toaleta automatyczna, nowoczesna. W tej toalecie od trzech miesięcy mieszka ten mężczyzna. Od trzech miesięcy ten mężczyzna mieszka w tej toalecie.
Niedługo potem otrzymaliśmy od niego kolejne nagranie, które prezentuje sytuację rozwojową w lokalnej publicznej toalecie. Są miejsca, o którym się wam nie śniło, komentuje na drugim nagraniu, które ukazuje tym razem dwóch mężczyzn śpiących w pomieszczeniu szaletu. Zasięgnęliśmy informacji u jednego z kierowców busów, który często parkuje w pobliżu wspomnianej toalety. Ten przekazał nam nieoficjalnie, że regularnie w godzinach porannych widuje w tym miejscu mężczyzn urządzających w środku imprezy, podczas których spożywany jest alkohol w znacznych ilościach. Podobno pracownicy zajmujący się porządkiem wewnątrz budynku są przyzwyczajeni w takim stopniu, że pukają do drzwi przed wejściem. Zapytaliśmy policję o zaistniałą sytuację.
Policjanci od początku bieżącego roku kilkukrotnie podejmowali interwencje dotyczące nietrzeźwych osób śpiących bądź leżących w szalecie miejskim w Końskich przy ulicy Wojska Polskiego. Interwencje te kończyły się mandatami bądź zwróceniem uwagi. Nasza jednostka nie odnotowała żadnych zgłoszeń związanych z jakimkolwiek uszkodzeniem tego mienia. W chwili obecnej, w związku z przekazaniem przez redakcję T K N dwadzieścia cztery nagraniem, prowadzone są czynności wyjaśniające w sprawie o wykroczenie dotyczące publicznego dopuszczenia się nieobyczajnego wybryku.
Za wykroczenie przytoczone przez rzeczniczkę można otrzymać karę finansową w wysokości nawet do tysiąca pięciuset złotych. Policjantka wspomina też, że w powiecie koneckim są miejsca, gdzie zgłaszać się mogą osoby mające problemy mieszkaniowe. Wymogiem jest jednak trzeźwość osób chcących przebywać w ośrodkach. Więcej na ten temat można dowiedzieć się w oświadczeniu Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Końskich realizuje zadanie własne gminy, jakim jest udzielanie schronienia osobom tego pozbawionym. Placówki udzielające tymczasowego schronienia dla osób bezdomnych i ofiar przemocy przebywających na terenie miasta i gminy Końskie. Noclegownia dla osób bezdomnych w Domu Miłosierdzia w Skarżysku Kamiennej. Schronisko dla osób bezdomnych w Stąporkowie. Schronisko dla osób bezdomnych z usługami opiekuńczymi w Nizinach. Schronisko dla kobiet ofiar przemocy Wierna Rzeka dwadzieścia jeden. Po rozeznaniu sprawy odpowiednie służby kierują osoby bezdomne do Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Końskich, placówek udzielających tymczasowego schronienia, Szpitala Specjalistycznego imienia Świętego Łukasza w Końskich, Ośrodka Interwencji Kryzysowej przy Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Końskich. Dodatkowe informacje na temat listy placówek do udzielenia schronienia w województwie świętokrzyskim można znaleźć na stronie internetowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Końskich w zakładce Pomoc Społeczna.
Do sprawy odniosła się też komendantka Straży Miejskiej w Końskich Aldona Musiał, która zaznaczyła, że sprawa nie jest służbom obca, ponieważ od dłuższego czasu regularnie podejmowane są w tym miejscu działania strażników miejskich.
Od około czterech miesięcy, czyli od momentu, kiedy zostaliśmy poinformowani od pracowników Wydziału Dróg Gminnych Urzędu Miasta i Gminy Końskie o napływających sygnałach, które głównie napływały od kierowców autokarów komunikacji publicznej, że obiekt publiczny, którym jest właśnie toaleta usytuowana na terenie Centrum Przesiadkowego w Końskich przy ulicy Wojska Polskiego, jest wykorzystywana przez różne postronne osoby w sposób niezgodny z przeznaczeniem tego obiektu. Strażnicy miejscy w, w godzinach naszej pracy, pełniąc służbę patrolową, objęli ten obiekt stałym nadzorem. I w tym okresie kilkanaście razy napotkaliśmy sytuacje, kiedy w pomieszczeniach tam przebywały osoby głównie w stanie upojenia alkoholowego, które stwarzały zagrożenie także dla swojego życia, zdrowia.
Zarówno służby porządkowe, jak i M G O P S apelują do mieszkańców, aby w razie napotkania osób bezdomnych zgłosić sprawę odpowiednim instytucjom, ponieważ taki stan rzeczy może zagrozić ich zdrowiu, a nawet życiu, szczególnie w czasie tak niskich temperatur, jakie przynosi nam zima.
W przypadku, kiedy spotkalibyśmy osoby bezdomne, natychmiast skontaktowalibyśmy się z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, żeby tutaj wspólnie podjąć działania celem pomocy tej, dla tej osoby, umieszczenia na przykład w schronisku dla osób bezdomnych.
W rozmowie z przedstawicielem Wydziału Dróg Gminnych Urzędu Miasta i Gminy Końskie dowiedzieliśmy się też, że toalety są bezpłatne. Podczas korzystania po dwudziestu minutach drzwi się odblokowują. Jeśli przez piętnaście minut czujnik nie wykryje w środku ruchu, powinien włączyć się alarm. Z płacenia za korzystanie z szaletu zrezygnowano w obawie przed zniszczeniem automatu, którego naprawa byłaby bardzo kosztowna, a z powodu braku monitoringu w tym miejscu ciężko byłoby namierzyć sprawcę. Obecnie sprawą zajmuje się Komenda Powiatowa Policji w Końskich. Swoje patrole wysyła tam także Straż Miejska, dzięki czemu sytuacja powinna ulec poprawie. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że od kilku dni widać już efekty działań służb w tym miejscu. Przypominamy, że każdy z Państwa, podobnie jak wspomniany na początku widz, może kontaktować się z naszą redakcją, na przykład drogą mailową redakcja małpa t k n dwadzieścia cztery kropka p l.